Jaki macie procent baterii w telefonie? A widzę, twój się ładuje.
trzydzieści jeden.
To ty jesteś uzbrojony. Jak u ciebie?
osiemdziesiąt cztery.
osiemdziesiąt cztery, osiemdziesiąt cztery, dużo. czterdzieści osiem. Naładowane, będziecie bezpieczni. Trzymajcie, wszystkiego dobrego, będzie dobrze.
Ale
Ach, wygodnie tu. Ile masz baterii w telefonie?
jedenaście procent.
jedenaście procent? Ale co w sytuacji, gdybyś zachciał słuchać muzyki albo musiałbyś się gdzieś dostać i ci się wyładuje telefon?
Oj, to, to byłaby ciężka sytuacja.
Nie chciałbyś jej, nie?
Nie, zdecydowanie nie.
Uratujemy cię, jak masz na imię?
Tomek.
Tomek, dla ciebie ten oto wspaniały powerbank całkowicie za darmo, kosztuje sto osiemdziesiąt sześć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Dzięki aplikacji Dealsy mogłeś go znaleźć taniej, za jedyne dziewięćdziesiąt sześć trzydzieści dwa. Opinia?
No ekstra, no zdecydowanie.
Mega luz masz, stary.
No staram się.
<laughs> Słuchaj, to dla ciebie w takim razie ten powerbank, nie będę ci więcej zaburzał twojej pięknej chwili. Panorama Warszawy jest i na przyszłość będziesz już gotowy na takie sytuacje, gdyby telefon był wyładowany, prawda?
Zdecydowanie, bo akurat planowałem kupić.
Już dwudziestego dziewiątego września w Dealsy startuje Mega Shock Drop. Zgarnij za darmo Labubu, sprzęt gamingowy, karty podarunkowe i wiele więcej. Kto pierwszy, ten lepszy. Powiedz Dealsy i sprawdź szczegóły akcji.